Dzień dobry, mam na imię Paweł, witam Was w salonu Klasyczne Buty w Gdańsku. Dzisiaj troszkę luźniejszy, bardziej wesoły temat, a mianowicie chciałem Wam opowiedzieć o pięciu największych moim zdaniem mitach w modzie męskiej występujących w Polsce, zaobserwowanych przez nas w klasycznych butach. Może tak. Oczywiście patrzymy, patrzymy na to z lekkim przymrużeniem oka, natomiast są to rzeczy, które występują i które są wyłącznie mitem, nie mają żadnego oparcia w dress codzie czy generalnie w wytycznych mody męskiej. Pierwszy mit. Czarny pasuje do wszystkiego. To najbardziej uniwersalny kolor. Spotykam się z tym naprawdę codziennie, że przychodzi klient i mówi, ja chciałbym czarne buty. Kiedy się pytam, czemu czarne buty? No bo one pasują do wszystkiego. Prawda jest, moi drodzy, zupełnie odwrotna. Czarny pasuje do niewielu rzeczy, głównie do czarnego. Czyli jeżeli ktoś jest grabarzem i chodzi na czarno, to faktycznie wybór czarnych butów jest idealnym wyborem, taki powinien być. Ponieważ również czarny kolor pasuje na pogrzeby. Natomiast w pozostałych wszystkich wypadkach, czyli poza pogrzebami, czarny jest zarezerwowany do sytuacji formalnych i wieczorowych. Czyli nawet tak naprawdę ślubny garnitur, jeżeli uroczystość ślubna odbywa się w ciągu dnia, no mało kto bierze śluby w nocy, jeżeli odbywa się w ciągu dnia, powinien być, jeżeli chcemy być formalni, granatowy. Tak samo smoking nie jest wcale najlepszym wyborem na ślub, moi drodzy, ponieważ smoking jest strojem wieczorowym, a nie dziennym. Ale od biedy można założyć smoking na własny ślub. Natomiast kolor czarny można zestawić właściwie tylko z czarnym i z ciemnym szarym oraz jest zarezerwowany do sytuacji formalnych, wieczorowych, czyli nawet sytuacje dzienne powinny unikać większości koloru czarnego. Czarny wcale nie jest uniwersalny, czarny jest bardzo mało uniwersalny. Drugi mit, moi drodzy, do loafersów nie nosimy skarpetek. To jest kolejna rzecz i ponieważ mamy sezon letni i mamy dużo loafersów, więc właściwie każdy klient, albo co drugi, niech będzie, że przesadzam troszeczkę, pyta się nas, czy mogę założyć do tych butów skarpetki. W ogóle to jest jakieś kolejne przerażenie u polskich mężczyzn, że mogliby założyć buty bez skarpetek, czyli mieliby go, bose stopy. Nie wiem, jak ci wszyscy ludzie chodzą na basen, czy tam też biegają w skarpetkach, no ale widok męskiej gołej kostki nie jest chyba taki przerażający. Wystarczy iść na plażę, wystarczy iść na basen. Więc jak najbardziej można nosić loafersy bez skarpetek i jest to ok. Ale równie dobrze można je nosić ze skarpetkami. I ja sam tak zazwyczaj robię. Zresztą mamy tutaj dwie, dwa style ubierania, ponieważ pan Famuła lubi nosić loafersy z tymi invisible socks, czyli tymi niewidzialnymi skarpetkami, a ja lubię nosić ze skarpetkami. Jeżeli dobierzemy fajne skarpetki z jakimś fajnym akcentem, to bardzo dobrze wygląda nawet przy mało formalnych loafersach, nawet przy zamszowych loafersach. Ja to po prostu lubię. Ponadto są sytuacje, gdzie do loafersów, do butów wsuwanych wręcz trzeba założyć skarpetki, na przykład kiedy Ubieramy je do eleganckiego i formalnego garnituru. Jeżeli ktoś zakłada na przykład granatowy, formalny garnitur, to nie wyobrażam sobie, że pójdzie w loafersach, na przykład w tassel loafersach, w kolorze czarnym, boso. To byłoby coś wręcz niewłaściwego. Dlatego tak, do loafersów możemy nosić skarpetki i to do każdych możemy nosić skarpetki. Są sytuacje, gdzie wręcz trzeba założyć te skarpetki. Chodzi tylko o to, żeby je fajne dobrać, żeby to nie były jakieś zwykłe granatowe skarpetki, ale żeby było coś troszkę bardziej fantazyjnego. Trzeci mit, mój ulubiony. Zamsz jest trudny do utrzymania. Ja nie kupię zamszowych torebek, butów, rzeczy, ponieważ to jest trudne do utrzymania. Moi drodzy, ten mit to jest mit, z którym ja walczę od kilku lat, ponieważ ja kocham zamsz i uważam, że on jest bardzo łatwy do utrzymania. On jest dużo łatwiejszy do utrzymania niż skóra licowa. Zamsz trzeba raz na dwa tygodnie wyczesać i zaimpregnować, zajmuje to dwie minuty, a skórę licową trzeba kremować, pastować, polerować. Kupa roboty. Więc zamsz nie jest trudny do utrzymania. Zamsz jest prostszy do utrzymania niż skóra licowa. Buty za kostkę, za kostkę to się nosi tylko zimą. To jest mit, który również jest dla mnie niezrozumiały. Mam w swojej szafie bodajże trzy pary butów za kostkę, które noszę chętnie latem i to nawet w ciepłych krajach typu Hiszpania, Włochy. Mam też buty takie całoroczne, zamszowe, które noszę latem. Tutaj macie zdjęcie Daniela Craiga, w moich oczywiście ulubionych Jamesach Bondach, gdzie, gdzie występuje w Maroku w butach za kostkę. Jak widzicie, są to solidne buty i, i występuje w nich na pustyni, w Maroku, później na Saharze, więc jak najbardziej można nosić buty za kostkę latem. Wygląda to fajnie, wygląda to stylowo i ma to sens. I wreszcie ostatni mit, czy też raczej mylenie pojęć, czyli eleganckie równa się formalne. Co to oznacza? Tu może mała dygresja. Czy te buty są eleganckie? Tak, są eleganckie w określonych sytuacjach. Czy są one formalne? Tak. To jest najbardziej formalny but męski, czyli Oxford Cap Toe w kolorze czarnym na skórzanej podeszwie. Pytanie, czy te buty są formalne? Nie, to jest but casualowy. Czy on jest elegancki? Tak, on jest elegancki w określonych sytuacjach. Ponieważ słowo elegancja absolutnie nie równa się słowie formalności. Jeden i but, drugi but może być butem bardzo eleganckim, ale ten nigdy nie będzie formalnym, a ten nigdy nie będzie casualowy. Od czego to zależy? Zależy to od sytuacji. Jeżeli idziemy na plażę i chcemy wyglądać elegancko, chcemy wyglądać elegancko, to co zakładamy? No nie zakładamy czarnego smokingu na plażę, ani nie zakładamy granatowego garnituru i właśnie takich czarnych Oxfordów. Zakładamy lniane spodnie, lnianą koszulę, o taka jak tutaj, albo chinosy. Zakładamy właśnie te buty, możemy je założyć bez skarpetek i wyglądamy na plaży elegancko. Natomiast jeżeli pójdziemy na plażę w środku lata, W czarnym garniturze pod krawatem nie będziemy wyglądali elegancko. Będziemy, będziemy dalej formalnie wyglądali, ale bardzo nieelegancko, no bo sytuacja i strój nie będą do siebie dopasowane. Tak więc ubieranie się elegancko to jest po pierwsze ubieranie się stosownie do okoliczności, po drugie ubieranie się w rzeczy, które są dobre jakościowo oraz dobrze dopasowane do naszej sylwetki. Może, mogę iść na rozdanie Oscarów ubrany w smoking i dalej być nieeleganckim, chociaż będę formalny. Jeżeli smoking będzie źle dopasowany, koszula będzie do połowy dłoni, marynarka będzie za, za wąska lub za, lub za szeroka, znowu ta formalność będzie zachowana, ale elegancja wcale nie. Tak więc pamiętajcie, moi drodzy, że buty eleganckie to nie są to samo, co buty formalne. Jedne i drugie, zarówno casualowe, jak i, jak i formalne, mogą być eleganckie, lub jedne i drugie mogą być nieeleganckie, jeżeli ubierzemy je źle, zastosujemy je do, do złej sytuacji. Napiszcie proszę w komentarzach, jakie wy jeszcze mity znacie. Ja wybrałem tylko pięć takich najpopularniejszych, z którymi spotykam się najczęściej. Mógłbym wymienić jeszcze przynajmniej kilkanaście, ale chodzi tutaj bardziej o naświetlenie Wam sytuacji. Napiszcie więc Wy, z, z jakimi mitami się spotykacie. Napiszcie, czy odcinek Wam się podobał. Zapiszcie się też do naszego newslettera. Zapraszam Was serdecznie na w w w kropka klasyczne buty kropka p l. Zapiszcie się, będziemy Wam przesyłali wtedy informacje na temat mody męskiej, pielęgnacji butów, pielęgnacji ubrań. Oczywiście też informacje o naszych produktach. Więc mam nadzieję, że odcinek się podobał i do, i do zobaczenia w następnym.